Zima w Louisville robi się coraz bardziej brutalniejsza. Nocą temperatura spada tak nisko, że mój dom ledwo co trzyma ciepło, a ja nadal nie mam pieca. Pomyślicie, jaki problem? Piec w tym mieście nie stoi w żadnym domu. Można go tylko znaleźć w skrzyniach i to w kilku bardzo konkretnych miejscach, gdzie i tak nie ma stuprocentowej szansy, że piec będzie w skrzyni. A miejsca te roją się od zombie. Jedyna opcja to wejść w głąb miasta i spróbować go zdobyć. I uwierzcie mi, ta wyprawa prawie zakończyła tą serię szybciej, niż bym tego chciał. Dobra, trzeba sprawdzić stan sprzętu i pomyśleć teraz nad tym, czy mogę gdzieś pojechać po coś lepszego. Jeśli nie mogę nigdzie pojechać po coś lepszego, no to w tym wypadku w takim razie będę nadal przetrzepywał okolice, bo potrzebny mi jest palnik gazowy albo młot wyburzeniowy. Jedno z dwóch. O cholera! Jednak mam palnik gazowy. Kiedy ja go zdobyłem? Jajks. Czyli mogę wrócić po broń. Okej, w takim razie wracam po broń. Nie, jakby nie, nie ma dyskusji, wracam po prostu po broń. Podczas jazdy zauważyłem, że jest coraz więcej zombie na ulicach, a to znaczy, że muszę faktycznie się śpieszyć z przeszukiwaniem miasta. Uuu, no i to tak naprawdę ich coraz więcej, więcej, więcej. Muszę naprawdę szybko pod spawanie i naprawę aut, żeby w końcu sobie zrobić tego. E, autobus szkolny, no tak porządnie, porządnie, żeby móc się przemieszczać w ogóle tutaj, bo jest ich w cholerę dużo. Nie, nie, nie. Totalnie pamiętam, że było ich tu, tu mniej. Aha, było ich tu znacznie mniej. Cieszę się i to bardzo, że twórcy Zomboida dodali opcję niszczenia tych krat przez rozpawanie ich, bo jak widzicie, ciężko czasem znaleźć jest młot. W środku oczywiście była masa amunicji i broni. Zabrałem wszystko, co mieli, bo będzie mi potrzebne naprawdę dużo amunicji przy tym nowym systemie strzelania, żeby wyczyścić którąś z moich placówek. Jako że już i tak wyjechałem z domu i miałem jeszcze dużo miejsca w aucie, postanowiłem zwiedzić okolice, zaczynając od pobliskiej straży pożarnej. I straż pożarna jest tutaj. Okej, troszkę zombiaczków jest. Nawet bym powiedział, że troszkę dużo, ale raczej na spokojnie powinien dać radę. Może tym razem mgła będzie na moją stronę działała. Elo! Wszyscy. W ogóle muszę wam powiedzieć, że to jest takie cudowne miejsce na bazę. No kurde, zobaczcie, dookoła jest płocik. Okej, jakby w aktualnej aktualizacji wiadomo, może pójść, ale, ale to i tak trochę zajmie czasu. Baza idealna dla jednego gracza, z fajną, wiecie, tutaj górą, tak? Tu, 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 tutaj jest fajna góra, ja wiem, nie widzicie myszki, cholera. Ale, ale wiecie, o co mi chodzi. No jo, i patrzcie, u góry robi się sobie segment mieszkalny, bo macie mieszkanie u góry. No i, no i nie mówcie mi, że to nie jest cudowne miejsce na bazę. Jest przekozackie, naprawdę. Idealne dla jednego gracza w Louisville. Jeszcze tak fajnie na obrzeżach, że wiecie, że raczej wam nikt, e, raczej za dużo zombie tutaj nie będzie po prostu. No ja jestem wielkim fanem. Naprawdę. Ja jestem wielkim fanem.
Szkoda tylko, że dom spłonął obok straży pożarnej. Sz- szkoda tylko, naprawdę. Na uroczej straży pożarnej, na której nie znalazłem nic ciekawego, pojechałem do sklepu z częściami samochodowymi, ponieważ planuję niedługo zacząć robić moje post-apo auta, a do tego potrzebne mi są, wiadomo, najlepsze części. Plus chcę zobaczyć, jak wygląda natężenie zombie w okolicy. American Tire. Dokładnie. To tutaj. Teraz tak, muszę jakoś tak stanąć w miarę sensownie. O! To jest sensowne stanięcie. Zgaś auto, zgaś auto, zgaś auto. No. No i co? No i bawimy się, no. Okej, i teraz mogę odpoczywać, świetnie. Miałem farta, w sklepie były głównie części do ciężkich aut, a tak się składa, że to właśnie z nich planuję głównie korzystać. Najbardziej cieszę się z opon, bo poza maską i bagażnikiem akurat one najszybciej się psują. Do domu wracałem późną nocą, przyznam, trochę zasiedziałem się w tych lokacjach. Dzień ósmy był dniem porządkowo-planowym. Muszę ogarnąć swój dom na dużą ilość rzeczy, jaką planuję tutaj zwieźć, a do tego potrzebne są skrzynie i półki. Dlatego odwiedziłem okoliczne większe budynki, takie jak sklep ulicy obok i plac budowy, na którym musiałem być bardzo ostrożny, bo za jego płotem jest pierwszy z budynków, w którym są dowody w sprawie afery zombie. To postawię sobie tutaj. I tu będę trzymał wszystkie narzędzia, ponieważ w tym oto miejscu, gdzie był kiedyś parking, a teraz jest śnieg, zrobię warsztat, pobuduję ściany i w ogóle fajnie będzie, mówię wam, będzie fajnie. Na razie to jedyne, co tutaj będzie, to półki i auta, bo moje umiejętności budowania jeszcze nie istnieją, ale spokojnie, wkrótce się tym zajmę. Przerobiłem jeszcze pokój dziecięcy w domu na magazyn broni i po tym żałowałem swojego pomysłu, żeby rzeczy z auta wrzucić do lodówek, zamiast pojechać autem pod dom, bo teraz jak ten debil biegam w tom i z powrotem po te rzeczy, przez co cały proces dzisiejszego ogarniania domu niepotrzebnie się mi wydłużył. Porankiem zabrałem autobus do domu i sprawdziłem, co mi jest potrzebne do ulepszenia go i wychodzi na to, że muszę zostać mistrzem spawania oraz zgromadzić dużo metalu, ale tym zajmę się za kilkanaście dni, bo teraz muszę znów wyjechać. Cel na dziś to zdobyć jeszcze jedno dobre auto, dlatego wyruszam do centrum handlowego Ohio. Tamtejszy parking jest zawalony dobrymi autami. Oczywiście musiałem coś odciągnąć od celu i tym razem były to magazyny. Szukałem w nich jakichś fajnych rzeczy do mieszkania oraz pieca, ale nic nie znalazłem, więc wróciłem do głównego celu. Dobry! Liczyłem, że wrócę Hummerem do domu, ale w środku nie było kluczy i nigdzie też nie leżały w okolicy. No cóż, może następnym razem go zabiorę. Kolejnym autem była włócznia Valkyrie. Niestety nią też nie wrócę do domu, a to dlatego, że znalazłem to cudo. Jeep J X Cherokee, który jest jednym z najlepszych aut, jakie mogę znaleźć, a to dlatego, że go również można ulepszyć i przerobić na taki malutki czołg. Zatankowałem go do pełna i wróciłem szczęśliwy do domu.
Powoli już zacząłem widzieć ten mój warsztat. Na koniec dnia zabrałem się w końcu za czytanie i muszę wam się przyznać, że naprawdę lubię takie dni w Zomboidzie, bo mimo że są naprawdę nudne, to jednak właśnie dzięki nim możemy zobaczyć, jak wyglądałoby naprawdę przetrwanie apokalipsy zombie. Czyli raczej byśmy nie zabijali masy zombie, jak niektórzy myślą, tylko opiekowali się naszym domem, jeździli po surowce i pilnowali swojego bezpieczeństwa. A bynajmniej tak uważam. A wy co myślicie na ten temat? Dajcie znać w komentarzu, bo sam jestem bardzo ciekaw. Poranek rozpocząłem wolno od oglądania kaset V H S o naprawie aut. Pojedzone, porobione, dwunasta trzydzieści, trzeba pojechać i zobaczyć, czy magazyny są dostępne, co fajnego stamtąd mogę zabrać. Taki jest plan, tak robimy, essa. Poza lutem dodatkowym powodem przyjechania tutaj było przetestowanie moda na otwieranie zamków, z którym jeszcze nie miałem za dużo do czynienia i nie wiem, co tutaj zrobiłem, ale zadziałało. W środku, poza ważnymi książkami i innymi pierdołami, znalazłem spodnie z ochraniaczami oraz kamizelkę łapacza, czyli jedne z najlepszych pancerzy, z jakich będę mógł korzystać podczas tej rozgrywki, ponieważ dodałem sobie zasadę, że nie mogę nic tworzyć, tylko muszę korzystać z tego, co znajdę. Wyjątkiem są ściany do obrony, ulepszanie broni oraz lepsze auta, co oznacza, że nie będę miał dobrych pancerzy i muszę liczyć na swoje szczęście, którego definitywnie nie miałem przy drugiej próbie otwierania zamków, bo totalnie mi nie szło mimo przeczytania podręcznika. W dalszej części magazynu nie było już nic ciekawego. Zrobiłem więc rekonesans dużej straży pożarnej obok mnie, bo jutro planuję ją przeszukać. A warto wiedzieć, jak dużo broni muszę ze sobą zabrać i szczerze to spodziewałem się tutaj tłumów, a jak widzicie są pustki. Yo, totalnie mi... Wyglądam komicznie. Ja pierniczę, wyglądam tak totalnie komicznie. No dobra, ale sprawdzę, bo... Jak wygląda izolacja moja? Wysoka, wysoka, niska. No właśnie, to mnie zastanawia. Czy mi się nie opłaca mieć lepiej ciuchów na, na przykład na nogach takich chłodnych, co nie? Takich chłodnych, lekkich, że wiecie, że może na tym lepiej wyjdę. Jak tu będę miał coś lekkiego, a wyżej będę miał ciepłe rzeczy same. Na koniec dnia oczywiście pracowałem w domu i jest tam więcej roboty niż się spodziewałem. Okej, straż pożarna. Jak wygląda sytuacja? Trochę ich tu jest i będą ciągnąć z tej strony, ale tył będę miał czysty. Czyli mogę się na spokojnie cofać. No to co, do roboty! Dobra, chyba mogę się cofać po prostu na straż pożarną teraz. Kolejna straż pożarna, która bardzo mi się podoba. Tylko tą straż pożarną, jeśli miałbym robić na bazę, to bym zrobił tak, żebym się dogadał z ziomkami i bym bazę podzielił. Że ten mniejszy budynek byłby dla grupy ziomków albo dla ziomka, który, wiecie, zajmuje się mechaniką i przy okazji też dla ziomka, który jeździ na wypady.
Że to by był ich wspólny dom. To by było super, bo to można fajnie przerobić na warsztat, albo właśnie na taką, wiecie, stalkerownię. Ewentualnie to by była tylko stalkerownia, ten budynek mniejszy tutaj, a tutaj wiadomo, ta duża część by była za tego, za warsztat, co nie? Kurde, już się nie mogę doczekać, aż w końcu zrobię Discorda i będziemy mogli razem pograć. Ale to jeszcze niestety trochę czasu, ponieważ póki nie wyjdzie najnowsza wersja Zomboida, nie zamierzam niestety, moi drodzy, robić Discorda dla nas, żebyśmy wspólnie grali i tak dalej, i tak dalej. Plus też mam jeszcze kilka innych planów, ale o tym w przyszłości. Jeśli chodzi o sprzęt, to wiadomo, była masa siekier, ale poza nimi nie było jakichś luksusów. Myślałem, że sprzęt będzie raczej podobny do tego w Roswood, ale wyszło na to, że w sumie było go mniej. Nie ma jednak co narzekać, bo teraz mam dużo białej broni. Potrzebne mi jest stolarstwo jeden, bo w nerwie, już zacząłem powoli w nerwie, że cały czas tutaj muszę stawać, więc będę musiał pójść po książki. A tak się składa, że nie aż tak daleko mamy księgarnię i tam pójdziemy raczej na piechotę, bo nie chcę jechać autem. Może teraz pójdę? I tak mam wszystko zrzucone w sumie. Ty, a dawaj, a dawaj, zobaczymy. A co tam? Jolo czy coś. X D. Jakby... Okej. Czyli nie muszę iść do księgarni. Znaczy i tak pójdę. Ale śmieszno. Kasa z kasa, witamy w bibliotece. Teraz pytanie tylko, czy się tam dostanę. Miejmy nadzieję, że tak. Dostałem się i to na luzie, ale potrzebnej mi książki tam nie znalazłem, więc dobrze miałem tego farta i znalazłem ją szybciej. Przy okazji też zajrzałem do sklepu spożywczego obok i już rozumiem, czemu doradzano mi, żebym nie tylko dał niskie wartości jedzenia w grze, ale też ściągnął modyfikację na zmniejszenie ilości jedzenia, bo mimo grania na ilości zero kropka jeden jedzenia jest nadal dużo. Z drugiej strony jestem w mieście, więc chyba nie ma też co się dziwić. Dobra, cel na dziś w takim razie. Trochę podgarnąć chatę, zgarnąć dodatkowe skrzynki, jakieś stoły, cokolwiek. Trzeba to upiększyć, ulepszyć w pewnym chociaż stopniu. No i przede wszystkim muszę dziś przeczytać Stolarstwo jeden. W skrócie jest co robić, bo za dwadzieścia sześć dni zombie dojdą do szczytu swojej populacji i nie będzie już tak łatwo.
Skrzynię zabrałem ze sklepu, a jako że jestem ciekawski, to sprawdziłem okolice i trafiłem na sklep z narzędziami. Większość z tego sprzętu mam już u siebie w domu, ale udało mi się znaleźć dwa specjalne okazy. Więcej respiratorów. Uuu, pięknie! Jo, dobra, ja tu muszę przyjechać. Niestety miałem zawalony bagażnik, więc przyjazd tam odłożyłem na znacznie później. Nie, to kobiecy manekin. Aj, złego manekina sobie wybrałem. Już wyjaśniam, o co chodzi z manekinem. Wpadłem na pomysł, że w domu będę zmieniał ciuchy na domowe, żeby nie łazić cały czas w tym samym. Mój pomysł okazał się jednak beznadziejny w aktualnej sytuacji, głównie dlatego, że nie mam pieca, a przez to temperatura w domu sięga poniżej zera. Dlatego dopóki nie znajdę pieca, ten pomysł nie wchodzi w życie. Dziś wstałem trochę szybko, ale w sumie to dobrze, bo w końcu skończę czytać książkę. Zapomniałem, jak irytujące jest wolne czytanie na sam start. A raczej jedziemy po rzeczy, ponieważ potrzebuję faktycznie kozy. I tak cholernie potrzebuję kozy. Mam dwieście tutaj miejsca jeszcze, tak? sto, no, to jakby biorę ze sobą. sto osiemdziesiąt, sto parę. Tak, na razie tamtych nie chcę ruszać. Jakby dokręcę już do końca to auto. Ta, potrzebnie będzie paliwo. W Louisville ciężko dostać piec. I to tak bardzo, bardzo ciężko. Więc mam dwie strategie, żeby dostać piec. Piece mogą zrespić się w pojemnikach. Tylko musi być to taki konkretny pojemnik, bo one się respią w konkretnych typach pojemników. I te pojemniki albo możecie znaleźć w jakichś magazynach, albo w sklepach z narzędziami. Plan jest taki, że idziemy teraz do bardzo dużego magazynu. To jest właściwie kilka magazynów obok. Dobra, nie kilka, dwa. Plus też jeszcze stacja paliw, plus też jeszcze mechanik. Dużo rzeczy, dużo rzeczy. I plan jest taki, że liczę, że tam znajdę. Jeśli tam nie znajdę, bo to jest też trochę daleko ode mnie. Specjalnie nie jadę trochę dalej, bo tereny blisko mnie chcę zostawić sobie ewentualnie na później, żeby wiecie, nawet w jakiejś krytycznej sytuacji to móc tam po prostu podejść. I wolę pojechać daleko. Z tego względu jedziemy dosłownie na drugi koniec Louisville. Okay, tu jest stacja paliw, czyli dokładnie tutaj mamy... Uuu, jest hammer wojskowy. Dobra, ale my musimy pojechać troszkę dalej. Dobra, będzie co tutaj czyścić. Będzie definitywnie co tutaj czyścić.
Ostatni. Przynajmniej na tą chwilę. Nie widzę nic więcej. Kamera już sprawdziłem. Wszystko mamy, dobra. Czyli co? Odpalam światełko. Witam was w wielkim magazynie w Louisville. Znajdziecie tam wszystko, co jest wam potrzebne na przeżycie apokalipsy zombie, czyli kanistry, narzędzia, ciepłe ciuchy, znaki ostrzegawcze, książki, czasopisma, stylowe dresy, ale nie znajdziecie tutaj pieca. Bynajmniej ja nie znalazłem. Sprawdziłem też drugi magazyn, ale tam również nie było tego, co szukałem. Wyjazd tutaj okazał się ślepym strzałem. Dobrze, chociaż znalazłem jakieś inne wartościowe rzeczy. A nocą, kiedy moja postać poszła spać, ja muszę naprawdę mocno się zastanowić i przekopać Wikipedię Zomboida, żeby zobaczyć, czy mam jakiekolwiek szanse na piec w Louisville. Bo jak nie, to mamy problem. Przekopałem wiki i sprawa wygląda następująco. W mieście nie ma naturalnych piecy, więc moją jedyną szansą są skrzynie. Dokładnie to skrzynie w dużych magazynach, małych pokojach magazynowych, szopach oraz garażach. Dlatego jutro jadę na północ miasta do sklepu z narzędziami, bo jak ten skończony kretyn uparłem się, że tam znajdę piec. Nie pytajcie mnie, czemu to zrobiłem, bo sam nie pamiętam, ale wróćmy do dnia dzisiejszego. Po rozpakowaniu się i ogarnięciu powiesiłem na ścianach znaki ostrzegawcze, które później będą na moim murze, jak i również udekorowałem w obrazy i plakaty mój dom. Tutaj wlatują. No to tutaj. Kolejny jakiś obraz tutaj. E, za telewizorem, no bo pixel art. Logiczne. Zabrałem się też za ścinanie drzewa, ale nie po to, żeby nim coś ogrzać albo z niego coś zbudować. Potrzebowałem dosłownie odrobinę expa do drugiego poziomu stolarstwa, co było totalnie niepotrzebne. Bo przecież od wersji B czterdzieści dwa exp z kaset V H S daje tylko trzy pierwsze poziomy. Jak widać, coś mi pamięć szwankuje ostatnio. To mamy, to mamy, to mamy, to mamy. Plan na dziś jest taki, że jedziemy po piec w inne miejsce. Znaczy liczymy, że tam będzie piec właściwie, bo cholera wie, może też się okazać, że nie będzie. Więc no dwoje babka wróżyła. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Odpowiedź na to, czy tam będzie piec, raczej znacie, ale ja nie wiedziałem, że za tą wyprawę prawie zapłacę życiem. Co, auto zostawię chyba tutaj. Na razie. Jest takie w miarę optymalne, bezpieczne miejsce. I czas nauczyć się strzelać. Definitywnie powinienem mieć o wiele więcej amunicji ze sobą.
Było blisko. Szlak, okrążają mnie. Naprawdę skończyła mi się już amunicja? Już? No, trochę ich tu się narobiło. Ale spokojnie, wasz Jelan wie, jak wyjść z takiej sytuacji. Teraz to trzeba dobrze tylko rozegrać. Dać. Eee... Wiecie, co jest w tym wszystkim najgorsze? Że chyba straciłem auto. Dobra, nie, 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 nie. Nie. Nie, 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 nie. Też nie. Nie, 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 nie. Okej. Nigdzie nie widziałem. Dobra, to jest moja szansa, to jest moja szansa, to jest moja szansa. Dawaj, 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 biegnij, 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 maleńki. Autko. Świetnie. Ruszaj. Nie zawiedź mnie. Ruszaj. No, odpalaj! Jest! Dobra! Tak, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj! To był najgorszy wyjazd do tej pory, jaki miałem. Straciłem na nim tylko amunicję i prawie auto. Jedyne, co zyskałem, to tylko kolejne V H S-y, które nie będą mi przydatne, oraz drugą lampę do garażu, który jeszcze nie istnieje. Godzina była jeszcze młoda, więc pojechałem do jedynego miejsca w mieście, które jest uznawane za szopę. Mimo że to sklep i spróbowałem coś tam znaleźć. Czemu musi ich być tutaj aż tak dużo? Dobra, ja stąd do domu łatwo mogę dotrzeć, więc spróbuję coś poczyścić i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, nie, nie, dobra, nie, nie będę próbował. Nie, bo widzę, jak dużo ich jest. Wracam do domu. Walić to. Przyjadę tutaj innym razem, ze strzelbą, porządnie ogarnięty, bo to nie ma po prostu sensu trochę. No, jest ich Za dużo. I tak zdecydowanie za dużo. Ja bym musiał je tak po kolei wybijać strasznie małymi grupkami. Ja bym musiał auto zaparkować cholernie wcześniej. Gdzieś tak tutaj chyba? No, plus minus tutaj. Ej, w sumie mogę usiąść i chociaż trochę przytrzepić ich. Jest trzynasta trzydzieści. Mam dużo czasu jeszcze. Muszę po prostu to dobrze ogarnąć. Jak się domyśliliście już pewnie, pieca nie było. Zabrałem tylko spryskiwacz ze sobą i wróciłem pokonany do domu. Witam z powrotem w moim mieszkanku. Niestety, ale sytuacja jest, można by rzec, słaba. Liczyłem, że coś znajdę, liczyłem, że wiecie, że będzie git, że sobie będę ogrzewał teraz mieszkanko. No a widzieliście, jak było. Było beznadziejnie. Amunicji mam cholernie za mało. Jestem odzwyczajony chyba od tej ilości zombie, jaka s-, jakie są aktualnie. I coś będę musiał z tym zrobić. Ale jeszcze troszkę nie wiem co. W sensie, kurde, potrzebuję bardzo dużo amunicji i potrzebuję też się wyszkolić w strzelaniu. Są dwie rzeczy, które są mi potrzebne aktualnie, bo, no bo jest słabo. Więc nie wiem, czy swoich smutków właściwie to nie utopię w oglądaniu filmów i uczeniu się nowych umiejętności, czytaniu. Nie wiem, czy to nie będzie jakieś takie w miarę sensowne, bo muszę przemyśleć, co dalej, a czas mi ucieka, a będę musiał już niedługo martwić się o to, żeby zrobić pierwszą lokację, która jest mi potrzebna, aby udowodnić prawdę, że, że cała ta sytuacja z zombie to tak naprawdę spisek. No więc muszę też przejrzeć swoje bronie. Daleko nie mam do pierwszej lokacji, którą muszę wyczyścić, ale wypadałoby to zrobić w miarę szybko, póki nie masz tak dużo zombie, bo później im dłużej to zostawiam do zrobienia, tym jest gorzej. Jezu, wyglądam jak hipster. O mój Boże. Wyglądam jak hipster. Muszę się ogolić, ale to później. Co? Pierw czytanko. Nie wiem tylko czego, czego, od czego by tu zacząć czytać. Chyba, no, Starostwo dwójeczka. Jeśli mam być z wami szczery, to właściwie to będzie raczej koniec tego odcinka, ponieważ poczytam i tyle. I, i, i na tym zakończymy. No cóż, nie udało mi się załatwić pieca tak jak chciałem i kilka lokacji mnie pokonało sobą. Już wiem, że potrzebuję w cholerę więcej amunicji w różne miejsca, żeby trafić. Więc ciekawi mnie, jak to będzie, jak pójdę na pierwszy dungeon. Chociaż też mnie bardzo ciekawi, bo może uda mi się do tego Army su-, Supply Store trafić. Ale to jest takie morze i to takie duże morze.
Fajnie by było, ale no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ty, ja tak myślę, kanały... Nie, kanałów już nie ma, przecież telewizja już nie działa, no właśnie. No, więc zobaczymy, co z tym Army Supply, bo tam może zgarnę jeszcze dodatkowy sprzęt, ale to w przyszłym odcinku dopiero. Widzimy się pewnie jutro, ale jutro to już pewnie będzie mój nar- ja jako narrator mówił do was. No witam. Jak widać nie udało mi się niestety, a naprawdę miałem nadzieję, że ten piec mi się uda zdobyć. No cóż, innym razem. Może się uda. Mam taką naprawdę wielką nadzieję. Zanim zaczniecie pisać, tak, wiem, że mogę przeżyć te wyzwanie bez pieca, ale jakoś czuję, że nie na tym to polega i to trochę psuje mi cały klimat wyzwania, więc raczej tak będę go szukał. Zobaczymy tylko, jak szybko go znajdę. Widzimy się, moi drodzy, w przyszłym tygodniu. Zostawcie komentarz, lajka i suba, a ja lecę obmyślać plan, jak zdobyć ten piec i jak wyczyścić pierwszą placówkę z zombie. Na razie!